Szczęść Boże, kochane dzieci, witam Was w naszym drugim dniu rekolekcji pod tytułem Rycerz Światła. Mam nadzieję, że ciągle chcecie wspólnie ze mną stać się rycerzami, rycerkami Pana Jezusa. Pamiętacie, co mówiliśmy wczoraj? Mówiliśmy o tym, jaki rycerz światła nosi strój, jaki ma kodeks, kto jest jego królem. Dzisiaj chcemy kontynuować naszą historię, dlatego zapraszam Was serdecznie, abyśmy ten kolejny dzień rekolekcji spędzili wspólnie razem i przygotowali się do tego, aby być najlepszymi rycerzami, rycerkami kogo? Oczywiście Pana Jezusa.
Kochane dzieci, wczoraj mówiliśmy sobie, że rycerz światła karmi się modlitwą. Dlatego nasze dzisiejsze spotkanie rozpoczniemy od modlitwy. Pomódlmy się tak, jak nas nauczył Pan Jezus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Dzisiaj chcemy sobie powiedzieć o tym, z czym zmaga się rycerz światła. Zmaga się ze złem, z pokusą, z szatanem, z różnymi myślami, ale najważniejsze jest też to, powiemy sobie, co rycerz światła może zrobić, żeby tego wszystkiego uniknąć i żeby zawsze zachować czyste serce dla swojego króla, czyli Jezusa. Kochane dzieci, jednym z zadań rycerza światła jest walka ze smokiem. Kochane dzieci, nie wiem, czy kiedykolwiek widziałyście smoka, może pewnie tylko w bajkach, ale chciałbym, żebyście wiedziały, że smok symbolizuje zło, ciemność, grzech, symbolizuje diabła. Ponadto jest duży i groźny. Ma także duży ogon, którym jest w stanie zrobić nam krzywdę. Ma dwa duże skrzydła i bardzo głośno ryczy. Ła! Groźne jest to, że smok zionie ogniem i może wywołać wielki pożar. Kochane dzieci, jakkolwiek jako doświadczony rycerz światła, bardzo was proszę, żebyście nie próbowały tego samego robić w domu. Kochane dzieci, ten smok, o którym mówiłem wcześniej, jest największym wrogiem naszego króla i naszego Pana oraz nas wszystkich. Nie wiem, czy wiecie, ale on też był kiedyś rycerzem światła, ale pewnego dnia podjął decyzję, że nie będzie już więcej służył Jezusowi i zbuntował się. Chciał bowiem zająć miejsce Pana Boga, ale mu to się nie udało. Dlatego rozpoczął walkę z Bogiem.
Moi mali przyjaciele, kiedy rozpoczęła się ta walka szatana, smoka z Bogiem, dlatego że nie chciał mu więcej już służyć, wówczas Bóg wysłał swojego najdzielniejszego rycerza, świętego Michała Archanioła, do walki ze złym duchem. I pamiętacie, w Piśmie Świętym, czyli w kodeksie Rycerza Światła, jest zapisane, jak ta walka wyglądała. Dlatego teraz pozwólcie, że sobie ją przeczytamy. Otwieramy Pismo Święte i czytamy tam w Księdze Apokalipsy. To jest ostatnia księga w Piśmie Świętym i tam jest zapisane, jak Archanioł Michał walczy ze smokiem, z szatanem, który przestał być rycerzem światła. I nastąpiła walka na niebie. Michał i jego aniołowie mieli walczyć ze smokiem. I wystąpił do walki smok i jego aniołowie, ale nie przemógł i już się miejsce dla nich w niebie nie znalazło. I został strącony wielki smok, wąż starodawny, który się zwie diabeł i szatan, zwodzący całą zamieszkałą ziemię. Został strącony na ziemię, a z nim strąceni zostali jego aniołowie. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego. Tyle mówi Księga Apokalipsy na temat tej niezwykłej walki, jaka się rozegrała na niebie pomiędzy rycerzem światła, Michałem Archaniołem, tym posłanym przez Boga, a złym smokiem, szatanem, który przestał być rycerzem światła. I słyszeliśmy, że szatan został strącony na ziemię ze wszystkimi swoimi sługami, ale on wie, że nie może pokonać Pana Boga, dlatego ma inny chytry plan. Jaki?
Hmm, myślę tylko o tym, jakby ludziom zabrać dobro, radość, jakby im wziąć wszystko, co kochają i żeby rycerz światła był daleko od nich i zabrać wszystkim Pana Boga, żeby nic nie mieli. Mm.
Kochane dzieci, pamiętajcie jedno. Z szatanem, z złym duchem, z pokusą, z grzechem nigdy się nie rozmawia. Nie wchodzi się w dyskusję, nawet najmniejszą. Dlatego, żeby nie pozwolić się pokonać, nie pozwolić sobie zabrać czystego serca. Bo rycerz światła zawsze ma czyste serce i w tym czystym sercu ma zawsze żywe sumienie.
Kochane dzieci, Pan Bóg każdemu z nas dał sumienie, czyli zdolność wyboru. Możemy wybierać to, co jest dobre, a unikać tego, co jest złe. Jeżeli jako rycerze światła, jako rycerki światła będziemy zawsze wybierać dobro, to będziemy tacy szczęśliwi jak ten ludek tutaj na światła, który zawsze sobie idzie, ponieważ będziemy wiedzieli, że czynimy dobro. Kochane dzieci, ale nasze sumienie też nam mówi, jak popełniamy błędy. I czasami jak miga coś takiego, to znaczy nie rób tego, jesteś w niebezpieczeństwie, unikaj tego grzechu. Dlatego jako rycerze światła unikamy grzechu i słuchamy naszego sumienia. Moi mali przyjaciele, kiedy rycerz światła słucha swojego Pana, kiedy jest wierny jego kodeksowi i przykazaniom, wówczas jego życie wygląda jak te ule. Wszystko jest ładnie uporządkowane, wszystko jest zabezpieczone, nic nam nie grozi i wiemy, że jesteśmy w dobrych rękach. Natomiast szatan, diabeł, kusi nas do tego, aby nasze życie wyglądało jak te popsute ule, gdzie, zobaczcie, nie ma już życia, nie ma już pszczół, pszczoły dawno poleciały i nic w tym ulu się nie dzieje. Jest tylko bałagan i nic więcej nie można zrobić. Rycerz światła nigdy nie dopuści do tego, żeby jego serduszko było tak zabałaganione i żeby jego serce było tak zniszczone. Kochane dzieci, teraz chciałbym wam opowiedzieć bajkę. Bajkę o lisku i niedźwiedziu. I ta bajka, myślę, pomoże nam dobrze zrozumieć, jak działa pokusa i czego nie powinniśmy robić, kiedy pokusa do nas przyjdzie. Zobaczcie. W pewnym lesie żył sobie chytry lisek, który nie dbał o swoje mieszkanie i ciągle narzekał. Natomiast innym mieszkańcem lasu był niedźwiadek, który zawsze miał czyste legowisko, który lubił wygodne mieszkanie wysłane miękką ściółką i dbał o to, aby tam zawsze było czysto, wygodnie i przytulnie.
Ale mam piękny, przytulny domek pod samym niebem. Piękny.
Kiedy nadeszła jesień i opadły liście z drzew i wszystkim dokuczało zimno, lisek zaczął rozglądać się za jakimś ciepłym kątem. Ale pomyślał, u, pewnie u niedźwiadka będzie wygodne mieszkanko. Zatem pójdę i zobaczę, co tam uda mi się zdziałać.
O, niedźwiadku, niedźwiadku, dobrze, że cię widzę. Powiedz mi, niedźwiadku, E, mam taką prośbę. Czy, czy mógłbym zamieszkać w twoim domku?
A, a no co to się stało, Lisku?
Proszę. A no wiesz, e, no <laughs> jest troszeczkę problem.
No to dobrze, jak nie masz gdzie iść. To chodź tu do mojego domku na chwilę.
O, niedźwiadku, niedźwiadku, a czy mógłbym usiąść na twoim siedzonku, bo jestem bardzo zmęczony?
Tu na moim?
Tak, tak, tak.
O, no ale widzę, że no chyba tak, no. Czemu nie? Spróbuj, Lisku, może zobaczysz, jak fajnie.
O, dziękuję ci, dziękuję ci. O, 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 bardzo fajnie, o.
A poduszeczkę chcesz? O, ze słoneczkiem. O, Lisku, nasiedziałeś się już?
A nie, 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 nie! Ja stąd się nie ruszam! To jest teraz moje miejsce! Koniec!
Ale mnie łapka boli.
Koniec! Co mnie to obchodzi? To jest moje miejsce!
Ja, ja, jak koniec? O to co, nie będzie?
Odchodź stąd! Uciekaj! Uciekaj, niedźwiedź stąd! Ja, ja, uciekaj!
O.
Kochane dzieci, podobnie jak w tej historii, którą przed chwilą zobaczyliśmy o lisku i niedźwiadku, bywa w naszym życiu. Kiedy się rodzimy, to pierwsze, co otrzymujemy w życiu wiary, to jest Chrzest Święty, który zmywa grzech pierworodny. I Pan Bóg daje nam czyste serce. To serce jest tak czyste, jak piękne niedźwiadka mieszkanie, przytulne, dobre, gdzie każdy może odpocząć. Ale, kochane dzieci, jest też szatan, zły duch, który nas kusi do zła. I tak zobaczcie, jak lisek w tej bajce przyszedł pod przykrywką przyjaciela, mówiąc do niedźwiadka: wpuść mnie do swojego domku. I niedźwiedź go wpuścił, po czym lis nie chciał już z tego domu wyjść. Tak samo robi diabeł. Przychodzi, kusi nas, udając naszego przyjaciela, ale on naszym przyjacielem nie jest. Dlatego zawsze, kiedy przychodzi pokusa, temptation, to trzeba od razu tego liska przegnać, żeby zostać z czystym sercem i zawsze blisko Pana Jezusa. Moi mali przyjaciele, chciałem powiedzieć wam jeszcze jedną rzecz. Otóż nawet rycerz światła może się pomylić i nawet rycerzowi światła może coś nie wyjść. Może popełnić błąd albo ulec pokusie. Ale Pan Jezus, nasz Król, nas tak bardzo kocha, że nie zostawia nas samych. Dlatego dał nam coś specjalnego, coś, czy też miejsce, gdzie człowiek, rycerz światła, może odzyskać swoją siłę i może odzyskać swoje czyste serce.
Kochane dzieci, miejscem, gdzie rycerz światła może odzyskać swoją siłę i miłość swojego króla, jest konfesjonał, a także spowiedź. Żeby do spowiedzi się dobrze przygotować, potrzeba spełnić kilka warunków. Posłuchajmy jakie.
Pierwszym jest właśnie rachunek sumienia, a więc przypatrzenie się swoim grzechom wobec Boga, drugiego człowieka, siebie samego, wzbudzenie autentycznego takiego żalu za grzechy, mocne postanowienie poprawy, a więc postanowienie, żeby już nie robić tego złego, co się robiło, choćby nawet staranie się zmienić swój stosunek do tego, jak mama coś, o coś prosi, żeby być bardziej chętnym, albo pomóc bratu, siostrze. Także postanowienie poprawy, czyli chcę być lepszy niż dotychczas. I więc ostatnim warunkiem jest zadośćuczynienie za nasze grzechy względem Boga i drugiego człowieka. Staram się, jeżeli coś zrobiłem złego, może naprawić to. Jeżeli kogoś skrzywdziłem, to może iść pójść przeprosić, albo komuś coś zabrałem, to oddać, powiedzieć przepraszam wobec, względem rodziców, może rodzeństwa, czy kolegów i koleżanek.
W życiu nie zawsze jest łatwo. My byśmy chcieli, żeby wszystko się udawało, żebyśmy nie popełniali błędów i grzechów, ale niestety tak nie jest. Dlatego rycerz światła ma siłę od swojego Pana, od Jezusa, do tego, aby przejść nawet najbardziej zakręconą drogą w życiu, żeby pokonać każdą przeszkodę i żeby nigdy się nie zniechęcić w czynieniu dobra. Taki jest rycerz światła. Kochane dzieci, każdy kończący się dzień zawsze to jest doskonała okazja do tego, żeby zrobić rachunek sumienia.
Też czas rekolekcji jest takim czasem, kiedy chcemy w sposób szczególny wejść w głąb naszych serc i zobaczyć, co tam jest nie tak, czy może co złego popełniliśmy. Może warto zapytać siebie dzisiaj, każdy z nas osobno, jak wygląda moje życie? Czy jestem dobrym dzieckiem? Czy słucham moich rodziców? Czy modlę się każdego dnia, rano, wieczorem? Czy chętnie chodzę do kościoła? Czy nie zapominam pomagać innym, troszczyć się o swoich dziadków, o młodsze rodzeństwo albo starsze? Może pomóc koledze, koleżance w szkole, może zrobić dobry uczynek, albo po prostu być dobrym człowiekiem. Zadajcie sobie te pytania i może wiele innych po to, aby mieć czyste serce, po to, żeby to, co może jest niewłaściwe, czy może jest złe, żeby to wszystko po prostu wyrzucić z serca. Bo rycerz światła jest człowiekiem szczęśliwym, a człowiek szczęśliwy może być tylko wtedy, kiedy ma czyste serce. Widzicie to światło tutaj? O, tutaj właśnie, to słoneczko. Pan Jezus daje nam to światło, bo On jest światłem, które rozświetla wszystko, co jest ciemne i które pomaga nam stawać się lepszymi. Kochane dzieci, dzisiaj dowiedzieliśmy się tego, z czym zmaga się rycerz światła, że musi walczyć ze złem, z szatanem, z grzechem, ale też dowiedzieliśmy się, jakie są do tego sposoby. Spowiedź, rachunek sumienia, żal za grzechy i wiele, wiele innych. Moi drodzy, kochane dzieci, oczywiście stajemy się ludźmi dobrymi, rycerzami światła, świętymi dzięki łasce Bożej, ale też stajemy się takimi dzięki pomocy innych ludzi. Dlatego teraz chciałbym was poprosić o coś bardzo ciekawego. Chciałbym, aby każdy z was przez chwilę, ten duży i ten mały, pomyślał o tych osobach, które pomogły mi w życiu stać się lepszym człowiekiem, które może miały dobry wpływ na mnie, powiedziały mi dobre słowo, pomogły mi w trudnej sytuacji, może w szkole, w domu czy w pracy. Zapraszam was małych i was dużych rodziców, abyście to przez chwilę uczynili przez trzydzieści sekund. Ja będę pilnował czasu, żebyśmy tym osobom w sercu i w umyśle podziękowali. Start. Już. Bardzo wam dziękuję za to.
Kochane dzieci, czy widzicie ten piękny zachód słońca, który mamy dzisiaj w Brampton? Pamiętajcie o jednej rzeczy. Widzicie to słońce? Ono za chwilę zajdzie, nie będzie go widać. Jeżeli z kimś się pokłóciłeś, jeżeli powiedziałeś komuś coś złego, jeżeli może coś zrobiłeś niedobrego, to pamiętaj, każdego dnia, zanim to słońce zajdzie, powiedz przepraszam drugiemu człowiekowi, ale przede wszystkim powiedz przepraszam Panu Jezusowi. Moi mali przyjaciele, dobiega końca drugi dzień naszych rekolekcji z Rycerzem Światła. Dzisiaj dowiedzieliśmy się tego, jakie rycerz ma obowiązki, zadania. Dowiedzieliśmy się też, że rycerz zmaga się z pokusami, z grzechem, ze słabościami, ale rycerz wie, że dla niego czyste serce jest najważniejsze. Dlatego korzysta ze spowiedzi świętej, dobrze się do niej przygotowuje i umie przebaczyć innym. Kochane dzieci, chciałbym wam dzisiaj dać jedno małe zadanie domowe. Jakbyście mogły w domu wziąć do ręki krzyż i go ucałować, jako wyraz waszej miłości do naszego Króla Pana Jezusa. Poproście też o to wasze rodzeństwo, waszych rodziców, dziadków, tych, którzy są w waszym domu. Kochane dzieci, zapraszam was serdecznie jutro na ostatni nasz odcinek w rekolekcji rycerz, z Rycerzem Światła. Będzie to ważny moment, ponieważ każdy z was, kto będzie chciał, będzie mógł stać się również takim właśnie rycerzem. Na koniec wspólnie się pomódlmy i udzielę wam błogosławieństwa. Panie Boże, dziękujemy Ci za Twoją miłość, dziękujemy Ci za Twoje wielkie serce dla każdego z nas. Prosimy Cię, abyś pomagał nam stawać się dobrymi, świętymi ludźmi, abyśmy unikali pokus, unikali grzechu i zawsze dążyli do świętości. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia jutro. Bye.